Widzowie, dzisiaj będziemy mieć szóstego członka rodziny. No po prostu wilków. Jestem pod wrażeniem. To śpimy. Wow. Jak go nazwiemy? Bananek oczywiście. Banankowy. Będzie to męska płeć. No, wybieramy sobie tutaj. Jakiego mistyka będziemy mieć. No i chyba tyle. Otworzymy 10 skrzyń. A dziś reklama. Teraz sobie zobaczymy, na jakim levelu muszą być. 120. Uuu. Aby mieć niemowlę, zarówno samiec i samica muszą być przynajmniej na poziomie 120 i spać, sypiać w legowisku. Och, musimy wybić levele na trudno. Ja liczę na mistyka, że będzie. A za to mamy skórę legendarną. A, fajna. Czy tutaj się same legendary trafiają? Aha. Okej, to było na tyle, pa pa.